Związki toksyczne, budowanie związku na odległość. Tak, przez jakiś okres jest to możliwe, ale jeśli nie ma kontaktów osobistych zbyt często, ważne jest, by były kontakty telefoniczne, kontakty wideo, by przez cały czas czuć się, że jest się w tej relacji. Oczywiście ważne aspekty te są takie, by te relacje polepszać i planować przyszłościowe zamierzenia, czyli temat zamieszkania razem, temat częstszych spotkań, temat planów na przyszłość. Oczywiście spotkania i relacje na odległość są bardzo trudne, bo każdy chciałby być przy tym partnerze codziennie, wspierać, pomagać, yy, rozmawiać, dzielić się w codziennością życia. Niestety nieraz tak bywa, że odległość jest wymuszona. W takiej relacji na odległość mogą często bardzo pojawić się niezrozumienia, smutek, brak wsparcia, melancholia. Mogą również pojawić się zgrzyty, że jest to na dłuższą metę bardzo utrudnione, co może powodować zastanawianie się nad przerwaniem związku. Ale jeśli wytrwa się ten okres, gdzie potrzeba jest wytrwałość, siła i mimo kilometrów, jakie dzielą, późniejsze lata mogą być owocne, gdyż pokazuje to wszystko, nasze samozaparcie, nasz charakter. Oczywiście droga nie jest łatwa do, do wspólnego zamieszkania, ale na pewno wzmacnia to wszystko na długie lata, by związek był owocny.